Już, siema widzowie, z tej strony Marvexo, dzisiaj was zapraszam na mój kolejny film z Minecrafta i dzisiaj, jak po tytule widzieliście, dzisiaj pokażę wam, na czym polega serwer Box PvP. Już darmowa zbrojka, to fajnie, aha, no, to fajne. Co, pierwsze to jesteśmy na serwerze rgmc.pl, więc odcinek jest nagrywany tutaj. Pierwsze to mamy fajną komendę ukośnik city, tu jest awczarnia i fajna jest ta komenda i ogólnie i shiftem się wychodzi. Kolejna rzecz, no to wiecie, tak w skrócie wam pokażę. Ej, czemu nie można tu się bić? Ej, dobra, robimy P, aha, aha. Nie no, Dream jest już nawala. No i tutaj niestety musicie też kupić, no niestety. No więc, znaczy polega. Właśnie, pierwsze to mamy takie boksiki, zaraz wam pokażę. No i musimy je rozwalać, później sobie je wymieniamy na końcu. Oczywiście też mamy kity. Kit i widzicie, tu mamy dla jakichś rang. No i mamy dla gracza. I teraz tutaj, jak widzicie, mamy ochronę 2, całą set żelazny, ostrość 1, wydajność 3 i wydajność 3 na miecz. Inaczej na kilofie i siekierę. Oraz pół staka pieczonej wołowinki dla zjedzenia. Oczywiście tutaj mamy na początku jakieś craftingi i tak dalej. Link do teksturpaka macie w opisie. No. I teraz mamy tutaj wymianę surowców, czyli na przykład jeżeli sobie wykopiemy na przykład stack dębowych pniów, to mamy aż 8 RG coinsów. Jeżeli na przykład mamy stack bloków szmaragdowych, to mamy aż 36. Ok, czyli już wiecie, na czym to polega. Macie na przykład nederyt, nie, 100 prada, 54 za blok nederytu, a jak macie pradany z liszcza, stack aż za 7 tylko, to jest trudne do wykopienia chyba, wykopania. Diamentowy kilof trzeba mieć więcej, powinno być. Nie postaraliście się. I co? Kolejna rzecz to jest podstawowa zbroja, czyli żelazna, ale już mamy ochronę 5. Mamy diamentowy miecz, zaklęty ogień 2, ostrość 1, no i nawet tu mamy wszystko za 16, nawet fajne. Myślę, że te dwie rzeczy są o wiele lepsze. Kolejna rzecz to jest wymiana na mega coins. Parę mega coinsów, no to macie aż dwa staki tych RG coinsów, więc dużo tego musicie zebrać, to jest serio opłacalne, bo mega fajne rzeczy macie, to zaraz przyjdziemy. Kolejny to mamy jakieś, na przykład zbroję wojownika mamy, to mamy już o wiele lepiej, bo mamy ochronę 4, niezniszczalność 3, ok, i oczywiście diamentową. I zbroję mamy lepszą ostrość, bo tam była ostrość chyba 4 bodajże na tym tamtym mieczu. Tu jest ostrość 7. Wydajność jest kilof mega fajny, mamy grabież, szczęście jest mega fajne, trójka aż.
No i tutaj mamy jeszcze droższe, to są te ultra coinsy. I musimy mieć cały set wojownika, żeby mieć na klaty kozaka i tak dalej. I mamy mega coinsy, później mamy trzy na klata tutaj netherite'ową oraz miecze i tak dalej. Tu się czasami baguje, macie to za to. Macie kilo zabijanki za kilo zabijanki. Tutaj mamy elitry, ja mam na przykład, bo miałem po prostu takie skrzyneczki i wydropiło mi tam mieczyk i zaraz wam pokażę. I elytrę właśnie. I 8 RG coinsów za stack fajerwerek, nawet fajny. Później mam właśnie stack smaragdów i stack tego za elytrę, więc to jest akurat fajna cena. 2 RG coinsy za pół staka pieczonej wołowiny, słabo, bo nikt tego nie kupuje, bo możecie wziąć sobie kita i wyrzucić po prostu tej temki. Jakby to też jest takie jedzenie do klepy. Takie dziwne. Złota marchewka 16 tego. Totem 2 RG coinsy, więc to jest też dobra cena. Oraz mamy jeden ultra RG coins za jedną strzałę. To jest naprawdę oszustwo. No. I tutaj mamy łuk. No i teraz idziemy sobie kopać. No i musimy tutaj kopać, żeby zdobyć jakieś rzeczy. O Jezu, o nie, o nie, o nie, o nie, dobra. Tutaj mamy komendę jeszcze gamma. To wam daje Night Vision 2. Dobra, tutaj klepniemy. Ojej, o nie, o nie. No to jesteśmy w błędzie, bardzo dużym. Ktoś mnie goni. No nie, nie, nie. Dobra, no i musicie po prostu